Egzamin ósmoklasisty dwa tysiące dwudziesty pierwszy, zadanie czwarte. Mamy tutaj na podstawie reguł działań na potęgach, które mam tutaj zaprezentowane, mamy określić, czy liczba no, sześćdziesiąt milionów do potęgi trzeciej jest równa jakiej wartości. Zauważmy, że w tym naszym przykładzie, który podany przez C K E, mamy dwieście do potęgi trzeciej. Mamy ją rozbite na dwa razy sto tysięcy. Tak samo też tą wartość tutaj rozbijemy sobie na sześć razy dziesięć milionów. Spróbujemy to tak też robić, czyli zrobimy sobie sześćdziesiąt milionów. Uwaga tutaj na te zera, żeby się nie pogubić, nie stracić jakoś tutaj zero przy przepisywaniu. W tym przypadku mamy sześćdziesiąt milionów do potęgi trzeciej. Tak jak mówiłem wcześniej, rozbijemy sobie też na iloczyn sześć razy dziesięć milionów. Czyli będziemy mieć jeszcze dwa zera do tego. No i to wszystko oczywiście do potęgi trzeciej. Tą wartość tutaj, ta wartość nasza ma dwa, cztery, sześć, siedem, zero. Czyli możemy to zapisać jako sześć razy dziesięć do potęgi siódmej. Bo zawsze dziesiątkę dajemy do takiej potęgi, ile mamy zer, bo taką też liczbę tak w ten sposób zapisujemy za pomocą wartości potęgi. Teraz mamy jeszcze oczywiście do potęgi trzeciej. Z definicji potęg, zależności potęg wynika, że jeśli mamy potęgę, no to ta potęga, mamy jakąś wartość w nawiasie, to ta potęga dotyczy jednego i drugiego. Czyli opuszczając teraz ten nawias, my otrzymamy sześć do potęgi trzeciej razy dziesięć do potęgi siódmej i jeszcze do potęgi trzeciej. To też dotyczy, ta trójka też dotyczy tej potęgi. W efekcie otrzymamy sześć do potęgi trzeciej, przepisujemy, natomiast te wartości ze sobą musimy wymnożyć, czyli siedem razy trzy otrzymamy dwadzieścia jeden, czyli to będzie dziesięć do potęgi dwudziestej pierwszej. Co daje nam tutaj prawidłową odpowiedź. Prawidłową odpowiedź, prawidłową odpowiedzią, którą tutaj będzie, którą byśmy wskazali, będzie odpowiedź A.